A co cię powstrzymuje, żeby tak oddać swoje życie Bogu?
<laughs> Co ja wam zrobiłam, że każdy mi teraz o Jezusie pierdoli?
Ej, ale czekaj, czyli inni ludzie też ci o tym mówią, to jest jakiś znak, słuchaj.
No już jesteś chyba drugą albo trzecią osobą.
Co? Ej, ja tu mam innych ludzi, co też działają dla Boga, amen. No to powiedz, co powiedz, co cię tak mm, powstrzymuje przed zbliżeniem się do Boga.
Kurwa, no nie, nie wiem, no po prostu w niego nie wierzę, no.
Tak, taka nud, nudna ci się ta wiara wydaje, co nie? Że o, muszę gdzieś...
Nie, że nudna, nie, bo ja, wiesz co, y, kilka miesięcy temu bardzo się interesowałam religią i y, to każdą religią, ale no tak, no,
O. Ale nie, nie doszłaś do jakichś konkretnych wniosków.
no nie.
To ja ci powiem, że ja przestudiowałem też inne religie i chrześcijaństwo to jest jedyna prawdziwa, dobra religia, która jest od naszego Stwórcy. On nam odebrał tą karę piekła, więc możemy się radować tym zbawieniem i możemy żyć dla Niego w takim szczęściu, co nie? Bo ludzie, według mnie ludzie nawet wierzący czasami nie mają takiego <clears throat> nie mają takiego głębokiego przekonania, że to jest wszystko prawdziwe, że jest jakieś niebo, że nasza dusza gdzieś musi pójść, ale to jest prawda.
Mhm.
Wiesz, takie miejsce jak niebo i piekło są i jak sobie na YouTubie zobaczysz, to są świadectwa ludzi, którzy przeszli śmierć kliniczną, słuchaj, co nie? I oni byli w piekle, byli w niebie i zobaczyli, co tam jest. I potem dostali drugą szansę i tutaj wrócili na ziemię. I opowiadali swoje świadectwo, co tam widzieli. Więc to są realne miejsca, gdzie nasza dusza musi się udać. No tylko pytanie, czy będziesz żyła dla Boga codziennie, czy oddasz się Jezusowi i to naprawdę możesz mieć super fajne życie. Moje życie z Bogiem to jest przygoda codziennie, słuchaj. Dobrze, pomodlę się o ciebie, Stella, i trzymam za ciebie kciuki, żeby więcej osób cię jeszcze nawracało, <laughs> żebyś była pewna, że Bóg nas wysyła do ciebie, wiesz?
Dobrze, dziękuję.
Bo, bo to nie jest przypadek, ja nie wierzę w przypadki, słuchaj.
No, dobrze.
Dobrze, trzymaj się, Stella, trzymam kciuki.
Dobrze, dziękuję.
Ty masz krzyż taki fajny, widzę.
No to no.
A ty jesteś nawrócony?
Eee, no.
Czyli podążasz za Jezusem codziennie, słuchasz Boga, tak?
No, słucham codziennie w robocie Radia Maryja, a co?
Więc zachęcam cię, żebyś przeczytał, bo dowiesz się, jaki jest sens życia. Sens życia.
Ty czytałeś?
No czytałem.
No i, i od co dość się dowiedziałeś? Jaki masz ten sens życia?
Jaki jest największy, najważniejszy przekaz Biblii, że Jezus za nas umarł i że On jest naszym Zbawicielem. Bo słuchaj, ty umrzesz kiedyś, staniesz przed Bogiem w dzień osądzenia, prawda?
No, przed szatanem.
Przed Bogiem, bo Bóg cię stworzył i Bóg osądzi, gdzie pójdziesz, słuchaj.
No.
I uważasz, że jesteś dobrym człowiekiem, żeby trafić do nieba, czy uważasz, że Bóg cię do piekła ześle? Jak myślisz?
Nie wiem, tego nie wiem.
No to słuchaj, e, a złamałeś któreś z przykazań Bożych?
No a co? Ja łamię cały czas, gościu, ty, ty mnie pytasz, kur.
Ja wiem, dobrze, każdy z nas łamie, słuchaj. Każdy z nas złamał. Jesteśmy grzesznikami. Więc zasługujemy na piekło, co nie? I Bóg nas ma prawo zesłać do piekła.
No.
Tylko że Jezus jest tym, który cię uratuje w dzień osądzenia. No Jezus był Synem Bożym, On był bez grzechu, umarł za nas, Jego święta krew się polała, żebyś ty mógł być zbawiony. To jest najważniejszy przekaz Biblii i to, co powinieneś zapamiętać.
To z Bogiem.
Z Bogiem, przemyśl to sobie, ziomek.
Dobra, z Bogiem.
Trzymaj się. Patrz. Jezus cię zbawił, Jezus umarł za ciebie. Uwierz w Niego.
No wierzę, no.
Wierzysz, ale czy żyjesz dla Niego? Czy żyjesz dla Boga codziennie?
No chyba tak.
Czytasz Biblię?
Nie.
<clears throat> No, czemu nie? Nudna jest?
No bo nie. No nie, tylko nie czytam po prostu.
Nie chce ci się. No powiem ci... No, no co? Masz jakieś pytanie, to mi zadaj.
Nie mam żadnych pytań, po prostu mi
Ej, dziewczyny, nawracajcie się, póki czas. Tak? Patrz, możecie mieć relację ze Stwórcą, nie chcecie tego? Halo.
Co?
Mówię, że Jezus umarł za was na krzyżu i możecie być zbawione. Słuchaj, życie wieczne was czeka po śmierci. Tu tylko tymczasowe jest na ziemi. Tu masz tylko test. Bóg chce sprawdzić, czy ty przejdziesz, czy trafisz do nieba. Po śmierci staniesz przed Bogiem. Bóg cię osądzi. I co myślisz, co mu wtedy powiesz?
Go suck my mom.
God is gonna judge you.